Siema, z tej strony Bober, ojoj, sorry, witam was na kanale. Dziś grałem sobie w Minecraft i muszę wam pokazać ten wieżowiec, co tam jest. Jeszcze się nie renderuje, ale przed tym chciałbym parę rzeczy zrobić. O, jak widzicie, mam stack prochu z tego właśnie, z tej budowy, nie? Bo jak buduję, to jak jest noc, to sobie schodzę na dół i zabijam creeperki. I tak na tym to polega. I dziś, jak widzicie, mam, Jezu, nie widzicie, 45 level, nie? I planuję sobie poenchantować parę rzeczy, między innymi chciałbym chyba naprawę na tę zbrojkę nałożyć. Jeżeli wystarczy levela, to nie wiem, ta zbrojka jest od Luniego, jakaś mi dał zapasową. I ja wiem, co to jest za zbroja. To jest moja stara zbroja, ponieważ może tam w pierwszym czy drugim filmiku był inny domek, pamiętacie? I była taka wystawa zbroi. I była taka, były, no, żelazna, kolczasta, złota, diamentowa i nederytowa, nie? Ta nederytowa była i podczas gdy, no, zniszczyłem tam ten stary domek, to tu skrzynka stała i tu była ta zbroja i sobie zacząłem ją enchantować na ochronę 4, ochronę 4 i tak dalej, nie? Tylko tu łagodny upadek chyba dodał, a tu, no nie wiem, hełm był niezenchantowany chyba. Więc jakby on tą zbroję dał, ale ja sobie ją przywłaszczyłem i z powrotem mi ją zabrał ze skrzynki. Tak to wyglądało. A teraz mi ją z powrotem dał, no. Wtedy co zginąłem. I elytrę już sprzedał. I dzisiaj chciałbym tutaj moc 5 jeszcze zrobić. Patrzyłem i coś jeszcze chciałem zrobić. Aha, chyba zapasowe te. O, kilofito. Bo nie mam innych już. Tu mam niby moc 5, ale ten łuk ma naprawę, a ja chcę mieć nieskończoność, nie naprawę, bo wiecie. Jak ma łuk naprawę, to nie da się nieskończoności dać, takie coś jest. Więc, aha, czekajcie, grabież to nie. Wydaje, o, moc 4 jest, dobra. Nieskończoność nie. O, dobra. O. Dobra, naprawę. O, naprawa. Uderzenie mam? Mam, dobra. Trochę się... Mam tak, tylko dwie naprawy mam? O kurde. A ten, czekajcie, najpierw z... Co jest najbardziej zniszczone? Chyba to. Zbyt drogie? Co? Przecież tu są 3 enchanty nałożone. Co jest? 33 level? Co? Co to jest? <laughs> Co on mi za zbroję dał? 37? Co to ma być? 37 level? Nie, nie ma. Nieskończoność. Co jeszcze? Odrzut? Nie, nie odrzut. O to. Nie, odrzut. Jak się nazywała ten łuk na łuk? O, uderzenie. I jeszcze jeden łuk robimy. <laughs> Zbroja, trudno, zniszczy się, to zniszczy się. Muszę jakąś nową sobie zrobić. Taką już na maksa, bo No kurde, jedno mam tylko to pradawne zgliszcze. A mam więcej totemu, bo rajdę ostatnio robiłem i zyskałem... O kurde. Gdzie ja te emeraldki moje dałem? Chyba w tamtej wiosce. Zaraz tam sobie polecimy po te emeraldki. Ja potrzebuję tak. Aha, łuk chciałem zrobić. Dobra, nici sobie weźmiemy i patyczki. Dobra. Mamy ten łuczek i jak... A może go zenchantujemy najpierw, żeby jakiś płomień się trafił. Mam lapis? Nie mam przy sobie. Gdzie jest ten? Tu jest, dobra, 43. Sorry, jak mam jakiś głos dziwny, ale katar mam niestety. Uderzenie 1. Nie, no to jest dramat. Mam kamień? Mam, dobra. Moc 4. Niby dobra, zostawię, bo czasem się przyda. To jeszcze jeden łuk robimy w takim razie. Dobra. Jeszcze jeden. No ale no. Ten jest już, no nie, no nie jest tak zniszczony, ale 37 level to bez przesady. Niezniszczalność. Ryzykowne. A jakbym książkę zenchantował? Tak o. Moc 4. <laughs> Nie chcę już mocy 4. Dobra, tu mam niby moc. Możemy tak. Z mocą mamy moc 5. Nieskończoność. Uderzenie. I tyle. No, dobra, jakiś jest łuk. Płomień brakuje i co jeszcze? Płomień i tyle, no. No i dobra. Tu niech to idzie. Tu mam naprawę. Aha, tu są książeczki, dobra. Nie, książeczki odłożymy. To tu w sumie ten patyk mi niepotrzebny. Dobra, ten łuk póki... A jakbym chciał naprawić ten łuk? W sensie... To jeszcze jeden zrobimy łuczek. Trzeba 4 patyki biorę cały czas. Dobra. I jeszcze jeden łuczek. I jak się... W kowadle chyba muszę, nie? Też 37 będzie? 33, trochę taniej. Jak zobaczę, czy mam ten villagerka z płomieniem. Jak mam villagera z płomieniem, to nie naprawiam tego łuku, a jak nie mam, to będę musiał naprawić. No, tak to wygląda. Pół tego weźmiemy, w końcu mnie stać, popatrzcie. I pół tego. I mamy, uwaga, półtorej staka fajerwerek. Dobra, musimy tam polecieć, bo zostawiłem emeraldy. A czekaj, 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 czekaj. Może bym sobie sprzedał jeszcze te słodkie jagody. O, mamy. Dobra, wezmę troszkę ich. Dobra, ciul. I polecimy sobie sprzedać u moich towarzyszy villagerów. Dobra. Czekajcie. Co jest? Ojej, oj.
Tak, no. Aha, jeszcze miałem zenchantować. A, już nie mam levela, trudno. Co on mi za zbroję dał, że się nie da naprawy nałożyć? To on ją sztabkami naprawiał, czy co to było? Może ona była chociaż była zniszczona, bo nie... A, nie wiem. Tu chyba. Nie, tu. Tu. O. O, ja wiem, czyje to są itemy. To jest papieża zbroja. Bo on, nagrywałem z nim odcinek, ale zginął, a ten odcinek w końcu nie wyjdzie, bo niestety, ale dźwięk się nie nagrał znowu papieża. Podmienię sobie ją. Tu mi czegoś, aha, niezniszczalności. Gdzie był te lepsze? No i hełm taki mam, dobra. Heh. Patrzcie, zbroję zyskałem. Kilof jakiś, ale z jedwabnym. A taki sam? No, taki sam. No i tyle emeraldów, ale jeszcze sobie sprzedamy. U nich, patrzcie, zrobiłem taką zabudowę. No nie, no, na ostatnim odcinku to robiłem, ale on się nie nagrał. W sensie nagrał się, ale bez dźwięku i beznadziejnie. O, już skończyły się promocje villagerów. Dobra, bywa. 15? Co ty głupi? 15? Dupa go boli? Dobra, bywa. Niech się cieszy. A ten? Masz jeszcze? Nie masz. A ty masz jeszcze? Masz. I tyle. Dobra, ciul. Ile zyskałem? Mało chyba. Nawet nie pamiętam, ile miałem. Dobra. Aha, to w sumie mogę zniszczyć. Dobra, nie chcę tego. Dwa staki emeraldów mam. A chodźmy jeszcze do tamtej wioski. Muszę wam pokazać ten wieżowiec nowy, co i jak tam wygląda. I no jak wam pokażę, bo to poza odcinkiem robiliśmy. W sensie on nie jest skończony jeszcze, ale robiłem sobie poza odcinkiem, jak nie miałem co robić. Tam ściany, bo to ściany ze szkła są robione. To sorry, to wam pokażę, nie? Jak tam, no jak to wygląda. Uwaga, uwaga, uwaga i ziu. O Jezu, on jest w rusztowaniach jeszcze. Dobra, bywa, czekajcie, prześpimy się. Ło, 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 jak lecę. Ziu, patrzcie, jakie piórety. Dobra. Dobra, jest dzionek. No i tu będzie jeszcze napis, taki Samsung. Dobra, ciul. I no i niestety funduszu zabrakło, to znaczy szkła zabrakło. No tu jest taka może 1/4 tej ściany, ta jest do końca, ta jest do końca i ta jest do końca, a tu może nawet nie 1/4, pół czwartej, nie? Takie pół czwartej jest tej ściany w sumie.
Słabo, nie? Ale tu mam, o, tu mam jeszcze szkło się przepala, nie? O, patrzcie. 37, tu jest ile? 3, no, chyba po staku wszędzie był, a tu nawet tego węgla nie ma. Dobra, o tu jest chyba. Tu jest 6, 7. Dobra, starczy. Dobra, cyk. No i git. Aha, tu no piasku nie mam, więc obawiam się, że może nie wystarczyć nam szkła. Ale no nie wiem, zobaczymy. Dobra, a teraz jeszcze polecimy sobie w jedno miejsce. Po prostu, wiecie, potrzebuję nederytu. Myślę, że no, chyba na każdym odcinku, jak tam nie będę miał co już robić, to polecę do netheru, nie? Poszukać tego gówna takiego, nie? To potrzebne jest mi, bo wiecie, parę zbrojek bym sobie zrobił na zapas, bo to różnie bywa. Ojojojojojoj, abym do lawy wpadł. Zapomniałem ten, o, kur... Co, zdechnę? Nie. Już bez przesady, no. Ło, guziec! A kysz! Kurde, trafić go nie mogę. Aż na ogień, bo nie na lunarze gram. Dobra, spalił się. Zium. Oj, sorry. Tu kopałem nederyt, o tu. To jest chyba tu dziura. I z tego co pamiętam, to tu nawet się trafiał nederyt. Dobra, chyba na 14, nie? Jest, czy nie? Ta. Mam ten? O, nie, nie mam niestety pochodni, no bywa. O nie, żwirek i muchomorek. Aha, tu uciekam stąd. Dobra. Tu ryjemy. Zium. Będzie coś, obstawiajcie w komentarzach, czy coś się znajdzie. Nie, no chyba nie będzie. Nie ma nikogo na serwerku. Dobra, tu. Jak ja nienawidzę tego czernitu. Ja się tak długo kopię. No. Zium. Dobra. Co to jest? Dobra, nie wiem. Tu teraz ryjemy. Aha, o jest. Dobra, o tak będziemy kopać chyba. Nie no, tak nie znajdę nic. Tu, dobra, idziemy w tą stronę. No czego to jest tak wszystko rozkopane? Ło, guziec, guziec, guziec atakuje. Niu. Ziu. No chodź, chodź, jeb. Dobra.
Guźlica jedna. Dobra, lecimy dalej. Aha. Czyli ja się... No nie, no to już wszystko już przekopane w sumie. Tam, dobra, przejdziemy chyba. Przejdziemy na drugą stronę rzeczki lawowej, lawnej. Nie, jak to się odmienia. Dobra. O, ziu. Ty, a jak tak by na jeden na... O, Jezu, jakie tunele są. Co to? Czego ja tak nisko kopałem? Albo Luni może kopał. <laughs> Patrzcie, jakie to jest przekopane. Wszystko. A tak na bok? Dobra, tak na... O, kwarc. A tamto co to było? Kwarc chyba. Dobra. Aha. No nie, no czego to jest tak głupio zrobione? O, ale spadł. Dobra, teraz ta strona. Jeszcze lawa, super. Dobra, lecimy tu. Ziu. Dobra, ostatnie minuty kopania, 2 minuty sobie daję. O tak kopię się przed siebie. Czego to jest tak przeryte wszystko? To jest bezsensowne to kopanie. Muszę na jakieś milionowe kordy chyba się polecieć. No pa, no pa, pa, pa. No to jest bezsensowne kopanie. O tak na bok, o, tu nie było ryte chyba. Jak to kilof niszczy, Jezu. Ty, w sumie ja mógłbym dać naprawę na tą zbroję. 33 level, to ja mogę w endzie nabić na tej ekspiarce. I tak chyba zrobimy. Bo w sumie naprawa się przydała, tylko szkoda tych budków. Bo mają ten łagodny upadek. I szkoda, no hełmu, no trochę hełmu też szkoda. Dobra, czernit, super. O, nie, nie, no dramat to jest dramat. Dawno nie miałem takiego pecha z nederytem. Może od Luniego by wykupić ze 3 sztabki? Chociaż nie, bo on pewnie jakieś ceny dowali jeszcze. Jak coś, to najwyżej poza odcinkiem poszukam, tylko no, zaraz będzie, że... Kreatyw. No co mnie bije, ale bombę dostajesz z miecza teraz. Jesteś na 2 hity, ty cioto jedna. Dobra. Ziu. O! O. A kysz. Ziu.
Dobra. Dobra, tu jest jakiś gówno tunel. To lecimy teraz o tak. Do lawy wpadnę, jeszcze nie. Dobra. Nie. Czy tam było? Uwaga. Ajaj, nie, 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 nie. Co ja zrobiłem? Aha. Nie, no nie, nie, jak tu nie będzie, to ten. Idę. Nie wiem, co robić. Nie no, kończymy odcinek, jak tu nie będzie nederytu. Jak będzie, to gadam dalej, coś innego jeszcze robimy. Wiecie, jeden zgliszczol wystarczy. O, naprawię sobie kilof oto. Mam naprawę. O właśnie, kilof nederytowy. Chociaż ja wiem, czy jest sens nederytowy robić. Diamentowy mogę diamentami naprawić, a nederytowy to bym musiał kopać, bo mam naprawę. Albo będzie, ale ja nie mam czasu na... W sensie nie chce mi się będzie tego naprawiać, bo tak stoisz i klikasz, i klikasz i takie, wiecie. Niby sens jakiś jest, bo tam wiadomo itemy się naprawią, ale jest nudne. I sobie właśnie na tą zbrojkę naprawę jeszcze nałożę. Dobra. Będę kończył ten odcineczek tutaj w Netherze. Subskrybujcie kanał, dajcie co tam, tą łapkę w górę dajcie, to wyzdrowieje może. No i siema!